Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica. Zapewne się zastanawiacie, dlaczego akurat takim pozdrowieniem się dzisiaj witam z wami. Otóż jest uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Wzywamy wstawiennictwa Maryi w naszym życiu, w naszych wszystkich potrzebach, w naszych intencjach i trudnościach. I też chcemy się tutaj spotkać. Ja chcę się z wami spotkać. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie z Hrubieszowa. I zechcę z wami znowu zaśpiewać kilka sympatycznych piosenek. Piosenek, które mówią nam o naszym pielgrzymowaniu, na przykład na Jasną Górę przypominają te piękne chwile, czy do Krasnobrodu, tutaj z Hrubieszowa zawsze idziemy na koniec czerwca, właściwie początek lipca, to jest taka lipcowa pielgrzymka, początek. Teraz nie wiemy, co będzie. Czekamy i modlimy się. I modlimy się, żeby było lepiej, żebyśmy byli wszyscy zdrowi, powrócili do normalnego życia, ale na razie mamy to, co mamy i trzeba się cieszyć z tego, co jest. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Was kilka piosenek, takich, myślę, że takich radosnych, pogodnych, ale też i poważnych i refleksyjnych, bo wstawiennictwo Matki Najświętszej w naszym życiu jest bardzo ważne. Dzisiaj piękna Ewangelia, o której słyszeliśmy, przynajmniej przez radio, online albo jakoś, albo w telewizji może, która właśnie mówi o tym, że Archanioł Gabriel przybywa do Maryi i ona wypowiada te słowa: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Dziękujemy Ci, Maryjo, za to, że zgodziłaś się być matką Syna Bożego. Niechaj ten Syn Boży również nam pomaga w życiu, pomaga nam w naszych również trudnościach, które są. Mam dzisiaj dla Was kilka bardzo sympatycznych piosenek. Najpierw pierwszą z nich jest piosenka, którą pięknie śpiewa mój zespół tutaj z Hrubieszowa, zespół Przyjaciel. Izabela, która gra i śpiewa też z nami, studentka, pięknie to śpiewa, również i inne dziewczyny pomagają w tym śpiewie, więc, ale nauczyła nas właśnie tej piosenki i my również lubimy ją śpiewać. Ja spróbuję, pewnie będzie trochę nieudalnie, a nawet i śmiesznie, może i nawet żałośnie, ale zobaczymy. Maryjo, Matko mojego wezwania, chcę i pragnę, idąc za Twym słowem, czynić wszystko, co powie mi Jezus, miłować Jego wolę, a wszystko inne ze względu na Niego samego.
Bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą. Tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą. A jeszcze wersja, bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą. Bo tak jest z tymi, którzy z ducha narodzili się. Nikt nie wie, dokąd pójdą za wolą Twą. Bardzo ładna piosenka, osobiście bardzo ją lubię i mi się podoba. Gorzej z wykonaniem, ale jakoś to się udało. No właśnie, i Matka Najświętsza pomaga nam w życiu, odmawiamy różaniec, wzywamy jej wstawiennictwa, jej opieki, idziemy na piesze pielgrzymki na przykład, czy do Krasnobrodu, czy na Jasną Górę, czy w stronach biłgorajskich, do Janowa Lubelskiego, czy też do Leżajska. Jakoś w moim życiu te pielgrzymki były zawsze i są wpisane również i w to moje życie. I ta opieka Matki Najświętszej jest odczuwana w moim życiu. I dzisiaj szczególnie powinnaś zaprosić Maryję, modlić się na różańcu, godzina 20:30, o właśnie już teraz. Wiele osób modli się na różańcu. Ja za chwilę też biegnę, żeby też dołączyć do tej modlitwy. Ale właśnie jeszcze chciałem dla Was to nagrać wezwanie i pozdrowienie serdeczne. Słuchajcie, kochani, mamy tutaj też dzisiaj różne takie piosenki Wam przygotowałem. Jest też piosenka, którą chcę zadedykować dla wszystkich, którzy pielgrzymują na Jasną Górę. Maryjo, śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa w Jego raj. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdroje By świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. I tak oto Matka Najświętsza naprawdę ma nas w swojej opiece i może mieć w swojej opiece. Musimy tylko jej zaufać. Musimy również cieszyć się jej obecności. Wczoraj wspomniałem, jak to Pan Jezus uzdrawia, że może również nam udzielić tego uzdrowienia i pocieszenia w tym szczególnym czasie. I dlatego też właśnie pielgrzymujemy. Dlatego też przypominamy sobie te pielgrzymki, jaki to był piękny i radosny czas. Ale dzisiaj też jest piękna pogoda, słońce. Wiele osób spacerowało, chodziło, zwiedzało, prawda, piękną naturę, oczywiście w pojedynkę, no bo nie można teraz w grupach się spotykać. Przynajmniej trzeba chwileczkę się też przejść, oczywiście bezpiecznie i ostrożnie. Ale kiedy było to słońce, to też przypomniałem się pielgrzymka, kiedy to podczas jednej z nich ksiądz Piotr, którego serdecznie pozdrawiam, grał pięknie nam na gitarze i śpiewał. Wiele to już lat temu było, szliśmy wtedy, byłem młodziutki, szczuplutki, ale wtedy pielgrzymowaliśmy i dochodziliśmy, prawda, tereny niska i rzeka San i ciężko się, prawda, szło i już gorąco i nic się nie chciało. I wtedy gdzieś właśnie ksiądz Piotr zaintonował tak jakąś piosenkę, coś ja zacząłem śpiewać właśnie Son of the Blue Sky i wyszła taka wersja. O, taka wersja. Son of the Blue Sky. W Sanie się pluskaj. Son of the Blue Sky. W Sanie się pluskaj. No właśnie, tak śmiesznie trochę było, radośnie, ale tak, żeby was troszeczkę też uweselić. Tak jak również i o aniele, prawda, kiedy tak idziemy, śpiewamy, modlimy się. Często przychodzą jakieś różne piosenki i wspomnienia. Kiedyś jeden organista podobno się pomylił podczas grania i zaśpiewał zamiast Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi, to Anioł Pański zmajstrował Pannie Maryi. No cóż, nie wie, niektórzy się w ogóle nie szczaili, o co chodzi, ale czasem takie kiksy się gdzieś zdarzają. Ale wiemy, że Anioł Pański obwieścił tę nowinę Maryi, Maryja zgodziła się, no i właśnie stała się Matką Syna Bożego. Ale potrzeba do tego też wiary. I dlatego też ta wiara jest bardzo, bardzo potrzebna i dla nas, dla naszej ojczyzny, dla nas samych. Jest też taka fajna pioseneczka, która jest śpiewana. Często z dzieciakami śpiewaliśmy tutaj, z naszą scholą dziecięcą, też pozdrawiam ich serdecznie.
Gabriel zwiastował, bo dzisiaj też w kościele słyszymy na przykład właśnie, że Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego, śpiewamy, prawda? Ale śpiewamy też Archanioł Boży Gabriel, posłan do Panny Maryi. No właśnie, a to nam się kojarzy z Adwentem, już prawie, że z Bożym Narodzeniem, a ten czas jest już za nami. Ale wspominamy takie piosenki, więc dla was też piosenka. Radości, ku radości. I Gabriel zwiastował, że porodzi syna. Tak odpowiedziała, wszystko się zaczyna, że za sprawą ducha z nieba wysokiego Bóg zesłał na ziemię Syna jedynego. Matko nieskalana, Matko ukochana, Panno nad pannami, oręduj za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno nad pannami, oręduj za nami. No właśnie, i już mogliśmy nawet klaskać i śpiewać, ale pamiętamy też, że mamy czas Wielkiego Postu, czas wyciszenia, czas naszej modlitwy. O tak mi się przypomniało właśnie, jak do Krasnobrodu idziemy z pieszą pielgrzymką, jakiś akcent, prawda? Też, prawda, jest. O! Mamy właśnie takie oto kaszkiety, grupa pomarańczowa. Pozdrawiamy serdecznie. Nie wiemy, co będzie, no ale możemy mieć troszeczkę jednak nadziei, że wszystko będzie dobrze i ruszymy na pielgrzymkę, abyśmy tylko byli zdrowi i zadowoleni i trochę optymizmu troszkę też złapali, bo jest to bardzo ważne. No właśnie, ale jeszcze taką jest, mam piosenkę dla Archanioła, dla Anioła. Pięknie śpiewana na rekolekcjach w Moniatyczach śpiewałem, mój kolega ksiądz Tomek właśnie prosił też, żeby jeszcze zaśpiewać z dziećmi, dzwonił nawet do mnie, pozdrawiam go serdecznie. I też piosenka. No, miałem głosić też rekolekcję w Szpikołosach. No nie udało się wygłosić. Każdy miał jakieś plany, każdy miał jakieś sprawy, ale na dzisiaj jest ważne. Siedź w domu. Siedź w domu, módl się i przeżywaj ten wielki post mocno. Piosenka o aniele. Również z repertuaru Magdy Anioł. Pozdrawiam ją serdecznie. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga. Jeszcze raz. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, W tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj bo, czuwaj bo, niebezpieczna droga. Prawda, że radosna pioseneczka? No właśnie, też ją bardzo lubię. Więc my również dzisiaj się radujemy. Właśnie ksiądz Tomek do mnie dzwoni, prawda? Chyba jakby wyczuł, że go pozdrawiałem. Skąd on wiedział? Na live'ie to nie idzie. No ale nic, tak to jest czasami. No więc kochani, no już zbliżamy się do końca. Dzisiaj, żeby nie umęczyć was bardzo mocno, już patrzcie, 12 minut, więc na zakończenie piosenka z pozdrowieniami dla was wszystkich również na pielgrzymce, która śpiewała. Niech to będzie nasza modlitwa na zakończenie. Też i w porze już apelu jasnogórskiego przypominamy sobie to wszystko. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę dużo zdrowia. Matko, która nas znasz, z dziećmi Twymi bądź, na drogach nam nadzieją świeć, z Synem Twym z nami idź. Szczęść Boże i dobrej nocy. Trzymajcie się w zdrowiu.